Gdzie kochani, dzisiaj mamy filmy serii Toruń. Idziemy na Urbex. Idziemy na stare lotnisko w Toruniu, na stary dom oraz na schron pierwszowojenny. Jest tu ekipa.
Witam.
To też są youtuberzy, okazało się. Więc też będą filmy z tej serii. Kolejne filmy będą śmiecie, magnes, urbex, bunkier i inne. Kochani, jesteśmy na urbexie. Pokażę wam urbex, jak to wygląda. Wchodzić pewnie nie, nie będziemy, bo jest zamknięte, ale zobacz, pokażę wam urbex. Kochani, tu widzimy urbex. Widać tutaj jakieś puste domy. Tam po remoncie. Zobaczymy, co tam będzie w środku. Słuchajcie, jesteśmy na urbexie. To jest budynek niedokończony. Widoki, jak widzimy, są ciekawe. To jest budowa niedokończona. Tego nie dokończył jeszcze. Stan surowy budynku. Więc widzicie, mniej więcej. Jest taka góra. Jest właśnie dół, w stronę w dół. I co? Tutaj koń widać. Rzeczy. Wysoki dom widać się był. A my się będziemy w dół się będziemy czołgać. Hejka. Kochani, to jest nasz urbex, jak widać.
Budynek tam surowy, droga taka ciężka. Więc widzicie, teren fajny. To jest do remontu. Więc widzicie, ten fajny. Mamy kolejne wejście do, do tego budynku. Willa tu bo pewnie jakaś. Jak kochani widać, zabudowa. Jeszcze nawet nie skończona, kochani, patrzcie. Tam budynku surowy. Widzicie. Urbexowe, jak mówiłem. Jakieś tam kabelki wystają, czy tam coś tam. No, więc widzicie ten budynek. Jest tu ekipa. Patrzcie, jak wysoko tu jest. Tu cały budynek ocieplić. Więc widzicie. Kochani, czas do wody. Nagrają mnie moi... Amela mnie nagra i Kuba, jak tam schodzę. Część tego filmu będzie na kanale Ameli pod nazwą Dlarka
The lorka.
I Kuby.
I Wernes.
i Kuby Wérnes czternaście.
Wernes.
Dobra.
Kochani, jestem otóż to w tym ładnym miejscu w kanałach. Jak Marcin sprząta bunkry. Echo bardzo ładne jest. Do góry jest. Pokażcie się.
Tu jestem.
Cześć.
Cześć, cześć.
Tak, są wszyscy youtuberzy. Widać, daleko to jest. Płynie sobie, rzeczka płynie. Schodki takie tu widzimy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Mam mikrofon w komórce nałożony. I co? Idziemy dalej, kochani.
Historia fajna.
Widzimy tu tabliczka Forteczny szlak Toruń Twierdzy Poznań. My kierujemy się do fortu ósmego. Wam pokażę. Ja... Zobaczymy, czy on jest dostępny, czy nie.
Mamy taki krajobraz, kochani, widać. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą około.
Już ci mówię. dwudziesta siedemnaście.
O, też siedemnaście, byłem blisko. I co? Tam mamy zajezdnię tramwajową. Tu mamy koniec Poznania w tym momencie, a my idziemy tam. Tu mamy schron pierwszowojenny, w którym się mieści serwis. W Toruniu jest tego na pęczki. Niestety na, na Fort ósmy gdzie się nie dało dostać i na lotnisko pójdziemy w niedzielę. Jak tu widać, budynek jest z czerwonej cegły. Był architekt z Niemiec. A obecnie to jest serwis rowerowy. Więc jednak mamy zaraz lotnisko, kochani. Kuba jest mądry przewodnik z Torunia. No, obecnie tu są jakieś działki pewnie, tu jakieś pewnie są. Czy coś w tym stylu, garaże jakieś. Tu widzimy, o. I ten, i co. Tu oczywiście możemy spotkać wiele schronów pierwszej wojny światowej. Jak teren widać, tutaj jest ekipa z nami.
Hejka. Cześć.
Tak jest. Jest bezpiecznie. Więc idziemy dalej. Potem wam pokażę lotnisko. Tam podobno były festyny dla mieszkańców Torunia. No i tak, co tak. Zobaczymy, co tam będzie dalej. Kochani, to taki dom pomiędzy lotniskiem a ulicą. Bez żadnego płotu. Bez żadnego płotu. Widać dom jak z horroru. Cicho wszędzie. Tam jest cicho. I widzicie, dom jak z horroru. Kochani, dotarliśmy do lotniska. Relacja będzie w kolejnym odcinku, gdyż jest trochę ciemno i niebezpiecznie. Udało się zaliczyć punkty Urbex, Bunkry oraz tereny inne. No i do kolejnego odcinka.